Hej, z moich 25-letnich obserwacji zauważyłem, że wiele małżeństw, wiele związków, wiele różnych <coughs> par rozeszło się z jakichś tam względów, takich, owakich. To nie jest istotne w tym momencie. Jakiekolwiek by względy nie zaistniały, czy to facet zdradził, czy kobieta zdradziła, czy on był taki, czy owaki. Jeżeli był dobrym ojcem, jeżeli ona była dobrą matką, nie nadużywali środków odurzających, nie pili przy dziecku, czyli byli normalnymi tak naprawdę rodzicami, którzy kochają to dziecko, to żadna ze stron, czy to mężczyzna, czy kobieta, jeżeli się te dwie osoby rozejdą, nie powinna utrudniać albo robić problemów, jeśli chodzi o dziecko, o zabieranie dziecka, o widywanie dziecka, o kontakty po prostu z dzieckiem. Ale tak jak jest kiedyś takie motto, usłyszałem w wieku 20 lat, od kilku, co parę lat, jakiś tam facet mi, taki kumaty powiedział, to jeden miał 40, później 50, trzeci tam ileś tam też starszy, powiedział, kobietę poznajesz tak naprawdę, mało o tym osób wie, jak się z nią rozstajesz. Wtedy biznes pryska. Biznes, czyli wasze spotkanie, to jest biznes, bardzo często. I wtedy tak naprawdę ją poznajesz. Okej, jeszcze rozumiem bardzo często to, że no ma jakieś do ciebie odczucia, uczucia i ciebie tam jakoś stara się zranić. No trudno, no gdzieś tam jej pozostało nieprzepracowana głowa. No bo nawaliłeś albo ona nawaliła i ty starasz się coś tam jej zrobić. Ale najgorsze, co może być, najgorsze, już gorzej nie może być, wiązać w to małą istotkę, która jest niewinna, która przyszła na świat tak naprawdę bez świadomości czegokolwiek i wiele kobiet odcina mężczyznę od dziecka, dobrego ojca, dobrego człowieka dla dziecka, być może niekoniecznie dla kobiety, ale dla dziecka był kapitalnym ojcem i te kobiety odcinają, starają się zrobić wszystko kosztem dziecka, żeby ten facet nigdy już dziecka nie zobaczył, żeby ten facet nigdy nie miał już styczności z własnym dzieckiem.
Znam takie przypadki, że kobieta zarabiała, nie wiem, 4000 złotych. To nie jest dużo na dzisiejsze warunki, no bo czy wynajęcie mieszkania, czy mieszkanie dzisiaj kosztuje, życie kosztuje, wszystko kosztuje. I ta kobieta ostatnie pieniądze wydawała na adwokatów, na prawników, na różne kombinacje alpejskie po to, żeby temu ojcu odebrać to dziecko. Zamiast te pieniądze wspólnie odkładać na przyszłość swojego dziecka, na kupno mieszkania dla dziecka, na to, żeby temu dziecku było w życiu łatwiej, ponieważ czasy, jak widać, u wielu ludzi coraz są trudniejsze, niektórzy mówią, że są trudniejsze, dla niektórych łatwiejsze, ale czasy są różne. I te pieniążki, które mogą iść na adwokatów, mogą iść wyrzucone w błoto tak naprawdę, można również spożytkować na to, żeby wasze dziecko miało z nich po prostu przyszłość. Bo to jest dla mnie niepojętne, jeżeli ktoś sam finansowo nie daje rady, a ostatnie pieniądze zamiast oddać dziecku, dla dziecka, robi wszystko przeciwko dziecku, ponieważ te pieniądze rozdaje na lewo i prawo, żeby komuś zrobić problem. Pamiętaj, bo to się tyczy bardzo często kobiet, ponieważ w Polsce w sądach to kobiety w większości pozwy rozwodowe składają. Jeżeli rozstajesz się z mężczyzną, to zadbaj o dobro dziecka. Jeżeli ten facet, z którym byłaś tyle lat, dał to dziecko również na świat, ponieważ to są jego geny, to zadbaj o to, jeżeli jest dobrym ojcem, no bo jeżeli jest, wiadomo, leży na klatce, pije, jest wywalony w kosmos, albo jest jakiś agresywny i dziwnie, no to jest, o takich osobach nie mówimy, ale jeżeli jest normalnym, fajnym człowiekiem do twojego dziecka, z którym <laughs> spędziłaś tyle i tyle lat, no ale zawiódł ciebie, ale nie dziecko, to zadbaj o to, żeby ten facet miał dobry kontakt z tym dzieckiem. Ponieważ nie ma nic piękniejszego jak dwoje ludzi, które dbają o własne dziecko. Nie tylko tata dba albo tylko mama dba, tylko dwoje ludzi, którzy dbają o własne dziecko. To jest podstawa podstaw. A jeszcze nigdy, a dla mnie to jest w ogóle niepojęte, ale takie rzeczy się dzieją i to bardzo, bardzo, bardzo mocno procentowo w Polsce, że kobieta zarabia 4000, a tylko myśli, jak dobić faceta za te pieniądze, czyli zabierając mu dziecko i Wydając na adwokatów, zamiast dawać dziecku, zamiast budować przyszłość dziecka, odbiera ją sama. Niepojęte, dramatyczne. Dzisiaj przyszłościowo czasy są różne. Jest wiele problemów teraźniejszych dookoła różnych ludzi i problemów przyszłych. I jeżeli rodzice nie wpoją dziecku pewności siebie, pewności siebie, pewności siebie, to gwarantuję, że osoby, które są dookoła waszych dzieci, na pewno tego za was nie zrobią. Więc ja apeluję, aby te panie, które rozstają się z facetami, ale z odpowiedzialnymi w stosunku do dzieci mężczyznami, mówię o takich, żebyście pomyślały za każdym razem, pogłówkowały, jeżeli idziecie do sądu i wydajecie pieniądze na adwokatów, to pamiętajcie, że odbieracie te pieniądze dziecku. Odbieracie te pieniądze własnemu dziecku, ponieważ w tym momencie ty i partner wydajecie te pieniądze zamiast dawać te pieniądze własnemu, kochanemu dziecku. Zastanów się nad tym filmem, bo to jest bardzo poważny film. Film, który może zmienić pokolenie u ciebie w rodzinie. Film, który może naprawdę pomóc i być może odmienić twoje spostrzeżenie na to, co ty masz teraz w głowie. Ochłoń, zastanów się i pamiętaj, nie odbieraj nigdy dobremu ojcu twojego dziecka, waszego dziecka. Bo nie myśl, że ono jest twoje, ponieważ stworzyliście to dziecko razem. A każdą złotówkę, którą wydajesz na kogoś, odejmujesz swojemu dziecku. Więc zastanów się nad tym. A jak zarabiasz 4000 zł, zarabiasz 5000 zł, a połowę przeznaczasz na jakiegoś prawnika, to połowę odejmujesz swojemu dziecku, a nie masz tych pieniążków za wiele. Zastanów się nad tym, bo takich par, takich małżeństw widziałem bardzo, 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 bardzo dużo.
Dlatego taka skromna rada podsumowująca, zawsze uważam, że należy się rozchodzić, jeżeli macie się rozchodzić w ogóle, w optymistycznych nastrojach, albo przynajmniej w nastrojach takich, które pozwalają wam rozejść się i pamiętać o rzeczach dobrych. Jeżeli ktoś się mocno skrzywdził, to pamiętaj, że skrzywdził ciebie, a nie twoje dziecko. A dziecko jest wyższą wartością w tym momencie. Więc nie odbieraj mu tego dziecka z tego względu, że zdradził cię z jakąś partnerką, że był dla ciebie niedobry, ale był dobrym i fantastycznym ojcem dla waszego dziecka. To jest taki dzisiejszy przekaz, bo wiele zaobserwowałem na przełomie moich 25 lat. To w ogóle niepojęte, jak kobieta, która zarabia 4-5 tysięcy złotych, może połowę tych swoich pieniążków, drobnych, bo w dzisiejszych czasach wszystko kosztuje, oddawać na adwokata. Albo zadłużać się jeszcze na adwokata, czyli wszystko, co robi, odbiera swojemu dziecku. Odbiera również dobrego ojca, który może później to dziecko przecież zabrać, może z tym dzieckiem spędzać czas, no bo to są te same geny. Może to dziecko w dobry sposób wychować, no bo jest dobrym ojcem. Przemyślcie ten film i puśćcie go tym osobom, które ten film potrzebują. W każdym bądź razie, gdybyś miał problem z uwodzeniem lub z pewnością siebie, na dole masz link do moich szkoleń. Również mam wiedzę, ponieważ widziałem setki, setki, powtarzam, dramatycznych rozwodów, dramatycznych rozstań, więc jeżeli potrzebujesz wsparcia, również zapisz się do mnie na szkolenie, pomogę. Jak zawsze osobiście dziś pozdrawiam Cię z pięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej cudownych randek. Gdybyś miał problem z uwodzeniem lub z pewnością siebie, zawsze wiesz, gdzie mnie szukać. Trzymaj się ciepło. Hej.